Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na stronie CSGO Skins. Pamiętajcie, że z kodem OSMAN macie 10% do bonusu oraz darmowe 2,10. Jeśli wpłacicie minimum 8,40 z moim kodem, macie skina do wygrania K47 Ice Collet. Także wpłacajcie, nie przedłużając, dzisiaj sobie pootwieramy Anarchy Case'y. Skrzynka za 210 zeta. Dobra, jedziemy, otworzymy sobie z 4-5 razy tą skrzyneczkę, zobaczymy, jak będzie tutaj dawać. 174, dobra, prawie się zwróciła, 4 dyszki w plecy, tylko ten skin za dużo nie jest warty. A Factory New zawsze spada 187, no to nie ma tragedii w sumie. Dobra, Decimator, nie, Player 2. Decimator czy Player 2 tu jest wyżej? Player 2 jest wyżej, 126. To tamten mógł spaść, bo ten w najgorszym stanie nam spadł. 291, dobra. Jeszcze dwa razy sobie otworzymy. Ocean Drive. Minimal Wear dawaj, 290. Niestety. Ale Muzeo ile kosztuje akaczyk? Gdzie on tutaj jest? Tutaj. No też nie za tani skin. Factory New oczywiście. Dobra, dawaj, bo to chociaż będzie 180. Dobra, pójdziemy sobie na case batelka. Na szare, dawaj na czterech. <laughs> Dobra, gdzie ona jest tu? Tutaj jest Anarchy Case. Dobra, polecimy na grubasie za 4200. Shared Mode to nam zwróci na pewno 20 Anarchy Case'ów. Zobaczymy, co to będzie. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, tak? Dobra, pierwsza Dead by Kitty tu spadło przy Blackowi. Dobra, ten Galilek ładnie stoi też 300, 250. Player tu oczywiście 153 w najgorszym stanie. Wszystkim, a nie field tested jeszcze jest za 126. No ale dużo ich spada tutaj ciągle, widzę. Player tu ciągle, wszędzie jest gdzieś. No tu każdy by musiał po 4200 polotać, nie?
No tu każdy teraz by 200 mniej więcej musiał mieć. No jakoś dużo nie brakuje. 300 zł różnicy. No ale że te w ogóle nie chcą spalić w Factory New. No dobra, ten lot Akacza, Wasteland Rebel. Zbliża się ktoś do trójki, chociaż tutaj jeden, tak? Te też tylko za 111 ciągle latają. O, mamy rękawiczki jedne, ale to są te, nie? 4200, no to jeden dopiero za 1100 te rękawiczki są, to one częściej powinny spadać. Dawaj jeszcze jakieś Asimov, AWP, 500, 3600, no 8 paczek w plecy. Dobra. Teraz robimy sobie na dwie osoby. Ale dodamy sobie je na buściku za 200 5 skrzyneczek. Dodajemy sobie bota ISAMU. Już dużo te procenty się nie podniosły. Dobra, jakieś tutaj Shadow Daggersy nam spadły. Tu mu rękawiczki. Ale mało warte te skiny. Malutko, malutko. 600 zł w plecy. Dobra. Weźmiemy sobie na underdogu, zagramy teraz. Na pół sobie to podzielimy. Anarchy Case. 1680. Zagramy sobie ten trybik. Dobra, dodajemy bocisze. No i my prowadzimy już tu. Ale 130 zeta, także... Dobra, mają rękawiczki. Jeszcze ich nie wyprzedziliśmy. Znaczy no, nas nie wyprzedzili. 20 zeta różnicy.
O, i teraz minimal wear spada nagle, tak? Elegancko. Kosa jeszcze spadła, ja pierdzielę. Nie wierzę w to. Kolejna kosa. 1600, no nie no, przegraliśmy to już. Za dużo różnicy. No chyba, że blotnęli naprawdę jakąś. Nie wiem jaką. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze raz na underdogu. Rozstrzelimy sobie skina jakiegoś tutaj, pach. 55, case battle, pach. Anarchy case'y. 8 skrzyneczek na dwóch underdoga, dobra. Mam przeczucie na underdoga teraz. Trolli znowu dołączył. Dobra, na razie jest dobrze. Tutaj to samo nam spadło. Tu moja więcej będzie warta? Nie, 600 a więcej jego. Dobra, ma rękawiczki. Rękawiczki na pewno więcej warte. No 6 pak różnicy jest to. Żeby nic mi nie spadło takiego. Dobra, i ostatnia skrzynka. Dobra, mamy to. Chociaż tą walkę nam się udało wygrać. Dobra, jesteśmy i tak stratni 1600 zeta. To było na tyle w tym odcineczku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pamiętajcie, że z kodem Osman jest 10% do bonusu oraz darmowe 2,10. Pozdrawiam Was serdecznie. Siemanko, cześć.